Dzień dobry Państwu. Chciałem Państwu zaprezentować nasz przedsionek do markizy. Nazywa się to Isabella Buddy. W tym przypadku mamy go zamontowanego do przyczepy kempingowej. Można go oczywiście zamontować zarówno do przyczepy kempingowej, jak i do samochodu kempingowego. Wszędzie tam, gdzie markiza jest umieszczona na wysokości od dwa czterdzieści pięć do dwa sześćdziesiąt pięć, licząc od dolnej krawędzi markizy. Jeżeli ta wysokość jest w tym zakresie wymienionym, ten zestaw będzie pasował. Zestaw składa się z dwóch ścian, które możemy kupić jako po prostu dwie ścianki, jedną, jest to jeden numer artykułu, oraz ze ściany przedniej. Ściany dwie boczne zawsze będą tej, takie same, bo to są do markiz o głębokości dwieście pięćdziesiąt. Natomiast w zależności od długości naszej markizy mamy do wyboru cztery różne długości ścianek przednich. I tak, do markizy cztero i pół metrowej mamy cztery dwadzieścia długość tej ścianki, dlatego że proszę zobaczyć, zawsze ścianka jest troszeczkę krótsza niż sama markiza, w związku z tym te wymiary są mniejsze. Do markizy czterometrowej będzie to ścianka o szerokości trzy siedemdziesiąt, no i kolejno do markizy trzy i pół metrowej będzie to trzy dwadzieścia i do trzymetrowej dwa siedemdziesiąt. Ściankę można kupić, tak jak wspomniałem, osobno, bądź cały zestaw, czyli dwie ściany boczne i ścianę przednią. Co do przedniej ścianki i do tych ścianek bocznych mamy tu pewne możliwości, dlatego że w tym momencie mamy zamontowaną tą ściankę na samym końcu, na brzegu tej markizy. Można też zamontować ją sobie w dowolnym miejscu naszej markizy i wtedy o tyle możemy sobie kupić krótszą ściankę, jeżeli byśmy chcieli zostawić taką część werandową, na przykład mając dostęp do toalety czy do jakiegoś innego luku, to już jest bardziej zależne od tego, do którego pojazdu stricte będziemy sobie chcieli zamontować tego, ten przedsionek Buddy. Proszę zwrócić uwagę, tutaj mamy połączenie tej ścianki bocznej ze ścianą przednią i w tym momencie jest to zrobione prawidłowo. Zwracam na to uwagę, bo często nasi klienci zapinają to z tej strony, natomiast wtedy ten element wychodzi nam na zewnątrz i przedsionek nie jest szczelny. W takim układzie on jest szczelny i nie dostaje nam się woda do środka. Jeżeli zakładamy tylko i wyłącznie ścianki boczne, możemy oczywiście zapiąć to dookoła tych rurek. Bardzo to elegancko wygląda dookoła tych nóg od markizy.
W zestawie ze ścianą zawsze zostawiamy to w środku. Co tu jest ciekawego? No jest bardzo mnóstwo różnych drobnych elementów, typu tu mamy siatkę. Siatka umożliwia nam pełną wentylację przy zamkniętej na wejście ścianie. Możemy oczywiście podwinąć tą folię, tak jak w tym przypadku. Możemy tą folię sobie odsunąć, także jak mamy jakieś ulewne deszcze przez dłuższy czas, to zostawiając wentylację, folia nam będzie ją osłaniać, ale zawsze będzie można było, będzie można korzystać z tej wentylacji. Wentylacja jest również tutaj na górze, również jest to element regulowany. Zapraszam do środka. Tutaj <clears throat> możemy pokazać, mamy zaprezentowaną rurkę werandową. Jedna rurka werandowa jest w komplecie. Można ją właśnie, tutaj są specjalne takie uchwyty, gdzie można sobie przykręcić tą rurkę werandową, z tej strony zaczepić i wypinamy ściankę. Tu oczywiście każda z tych ścianek może być wypinana. Zamki są teraz schowane, ale możemy sobie wypiąć dowolnie tą ścianę, tą ścianę czy tą ścianę. Każda z nich może być odpięta. Możemy też dokupić rurkę werandową i odpiąć sobie wszystkie trzy ściany, tak? Bo w jednej zawsze zostanie nam wejście. Montaż samej, samych ścian jest bardzo prosty. Konstrukcja to jest rurka karbonowa, która ma takie szybko y, zapinające się złącze. Y, wsadzamy w sobie rurkę w taką sz-, szlufkę, jakby to nazwać. Szlufka ma tutaj dojście do tego właśnie zamknięcia. Zakończona ta rurka jest takimi elementami gumowymi, które doskonale się opierają o przednią część markizy, jak i o tą y, głęboką. I nie ma znaczenia, czy to będzie markiza dachowa, czy boczna. Do każdej markizy bez problemu szybciutko założymy sobie taką rurkę. Y, Tutaj jest to dopracowane w najmniejszych szczegółach, drobniejszych szczegółach. Proszę zobaczyć, że ten narożnik jest tutaj zasłonięty, tak żeby nam dawał pełen komfort, osłonięcie z tamtej strony od, od wiatru. Bardzo elegancko to wygląda, jest, jest szczelne. Więc myślę, że produkt naprawdę super uzupełnia markizę. Nie wszyscy chcecie mieć przedsionki. Wielu Was uważa, że to łatwiej, szybko i markiza jest na pewno szybsza, natomiast czasami nie mamy tej pogody i chcielibyśmy się osłonić. Ten produkt jest bardzo elegancki, jest wychowany, wykonany przede wszystkim z materiałów e, i za mm, akrylu, który jest znany z wszystkich przedsionków Izabeli. Jest to bardzo trwały materiał, barwiony już wewnątrz, także będzie przez długie lata, nie będzie zmieniał nam kolorów. Tak samo te zamki wszystkie, to są wszystko sprawdzone elementy z Izabeli. Wszystkie te materiały są oddychające, wielo Wielość tych elementów wentylacyjnych powoduje, że mamy tutaj bardzo przyjemny klimat i przewiew i nie robi nam się tutaj taka e, zaducha. Więc bardzo polecamy mm, przedsionek Buddy. Zapraszamy po więcej informacji na stronę isabella kropka net kropka p l.